Cześć kochani, cześć kochani, witam was dzisiaj serdecznie. Zobaczcie, śnieg pada, jestem dzisiaj we, we Wrocławiu, już przyjechałam z mojego domku rodzinnego, także taka nas dzisiaj piękna pogoda przywitała, a my dzisiaj lecimy morsować. Znaczy ja się nie odważyłam niestety, także jeszcze muszę się może przemóc, więc Mateusz dzisiaj będzie morsował. Jedziemy właśnie na początku na morsowanie, jeszcze Michała bierzemy ze sobą, także będzie taki instruktaż, jak morsować, takie A B C D dla początkujących, a potem na jakieś takie małe zakupy do makro. I potem już będziemy raczej spędzać ten wieczór w domu. Taka właśnie spokojna niedziela, wczoraj byliśmy na nartach, także mamy zakwasy. Zobaczycie jeszcze filmik z nart.
Słuchajcie, powiem wam teraz, co trzeba zabrać na, ze sobą na morsowanie. Ok, zatem e, warto mieć plecak, w którym powinno znajdować się przede wszystkim mm, termos, czyli e, gorąca herbata. E, zaraz wam powiem po co. E, jeden ręcznik, jakaś szmatka, która, którą będziemy kładli sobie pod nogi, jak będziemy wychodzili z wody. Drugi ręcznik, żeby e, się wytrzeć, jak będziemy wychodzić z wody. Gacie na zmianę. I ja mam takie specjalne buty do mm, chodzenia po jakichś kamieniach, nierównościach w wodzie i są bardzo przydatne. Jeśli ich nie macie, możecie użyć po prostu klapek. W najgorszym wypadku możecie wejść też boso, ale e, takie buciki e, nie są drogie, a, a polecam, bo e, pomagają. To są takie podstawowe rzeczy. Do tego powinniście mieć jeszcze czapkę i rękawiczki. To są najważniejsze dwie rzeczy. Tak, ja biorę ze sobą. No i to jest wszystko, co musicie zabrać ze sobą na morsowanie, jeśli chodzi o rzeczy.
Znaczy kochani, jesteśmy już w aucie, będziemy jechać właśnie w kierunku Siechnic. Jeśli jesteście z Wrocławia, to tam jest ponoć dobre jeziorko właśnie do morsowania.
Tak. Słuchajcie, bardzo ważne rzeczy odnośnie morsowania. Pierwsza sprawa, żeby mieć już na sobie założone rękawiczki, czapkę, kurtkę dobrze dopiętą do samego końca. Chodzi tutaj o to, żebyśmy rozgrzewali organizm i utrzymywali już od samego wejścia do auta e, wysoką temperaturę ciała. Dlatego rękawiczki, czapka, można sobie ogrzewanie w aucie włączyć, żebyśmy wychodząc z auta, będąc już e, nad wodą, już byli rozgrzani, zagrzani, nie?
Zagrzani.
To jest bardzo istotne.
Tam nie widać jeszcze, ale tam jest właśnie to jeziorko, do które się kierujemy.
Strażacy.
Jest już w ogóle bardzo sporo osób. Widzimy właśnie już z tej perspektywy, że już wiele osób morsuje, także będziemy kolejnymi po prostu osobami, które do nich dołączą.
Słuchajcie, jesteśmy już na miejscu, właśnie wysiedliśmy z auta. Ja idę jak najszybciej biegiem pod Pod plażę. Tam robię szybką rozgrzewkę i wskakuję do wody. Muszę to zrobić w miarę szybko, żeby tracić jak najmniej temperatury ciała.
Co to będzie za rozgrzewka?
Pajacyki, pompki, jakieś bieganie, rozciąganie, podskoki, przysiady, żeby rozgrzać ciało. Różne, różne ćwiczenia, tak, żeby jak najszybciej wzbudzić, wzmocnić krążenie krwi. To spowoduje, że będziemy rozgrzani i to nam pozwoli
Wytrzymać w wodzie.
lżej przejść ten proces bycia w tej wodzie.
Tu jest, słuchajcie, tak zimno. Ja totalnie nie wyobrażam sobie, jak ludzie mogą w taką pogodę chodzić do wody. Zobaczcie, jak to wygląda. Jest praktycznie zamarznięte jezioro. Ja w ogóle zamarzam nawet w, w kurtce, szaliku, czapce i wszystkim. A tam faktycznie ludzie się rozbierają i morsują. Także słuchajcie, szok, szok, szok. Zobaczcie, to jeziorko jest w ogóle za, zamarznięte tam z daleka. Także po prostu temperatura wody, dotknęłam właśnie palcem, jest tak zimna, że niemożliwe po prostu.
Bardziej gotowy nie będę.
Jest chill?
Luźno jest.
Lajtowo?
Lajtowo, ostatnio był dzień.
Trzy i pół minuty minęły.
Jeszcze półtora minuty. Pięć minut. Ludzie mają w ogóle różne sprzęty. Niektórzy mają właśnie takie buty wyższe, takie zabudowane. Niektórzy mają właśnie takie siateczkowate. To są panowie, którzy się już rozbierają. Ludzie tutaj biegają, także... A śnieży, zobaczcie jak śnieży. Może się kiedyś odważę.
Od razu po wyjściu z wody trzeba iść pobiegać, żeby rozruszać palce u stóp. To jest priorytet.
Jesteś cały czerwony.
Trzeba się wytrzeć z wody i jak najszybciej ogrzać.
A jak dzisiaj było? Bardzo bolało?
Ojej. Było, było spoko, nie było tak źle, ale wieje trochę, pada, więc jest to uciążliwe. Słuchajcie, ja powiem wam, że za pierwszym razem, jak wchodziłem do wody, to był naprawdę ogień w szopie. Było naprawdę ciężko, z racji tego, że organizm nie, nie przeżywał wcześniej takiego szoku termicznego. I jak wchodziłem do wody, to e, ciężko było oddech złapać, bo organizm dostał takiego szoku termicznego.
I trzeba było po prostu przede wszystkim uspokoić oddech. Uspokoić oddech, czyli głęboko oddychać. E, to jest pierwsza bardzo ważna rzecz. Druga bardzo ważna rzecz, nie ruszać się. Bo w momencie, w którym się ruszamy, rozrywamy tą skórę, która jakby zamarzła. Dlatego ważne jest to, żeby, żeby się nie ruszać, bo jak będziemy to robić, to będziemy czuli znowu okropny ból na całym e, ciele. To jest bardzo istotne. Ech, tu muszę rozgrzać jak najszybciej palce stóp, to jest najważniejsze, bo one bardzo szybko zamarzają. Pamiętajcie o tym, żeby jak najszybciej e, po wyjściu z wody pobiegać na palcach, żeby je rozgrzać i od razu się wytrzeć i po prostu ubrać. Właśnie wyszliśmy, z, właśnie wyszedłem z wody. E, słuchajcie, e, bardzo ważne kwestie odnośnie tego, jak, jakie są odczucia. Powiem wam, że pierwsza minuta jest najcięższa, e, bo trzeba wytrzymać, mimo tego, że gdzieś tam wieje wiatr, że jest zimno, że e, boli nas wszystko, że zamarza i tak dalej. To jest takie pozorne, bo mózg dostaje takie e, dziwne informacje do, do głowy i próbuje jakby uciekać od tego. Natomiast jeśli przetrwacie pierwszą minutę, druga to będzie już taka kwestia ustabilizowania swojego stanu. Tak, a potem to jest naprawdę relaks. To brzmi strasznie, idiotycznie trochę, ale tak naprawdę jest. E, ale fajnie driftuję sobie. Słuchajcie, no później to naprawdę to jest relaks, nie czuję się, że, e, że to jest, e, czy to jest zima, czy pada śnieg, czy wieje wiatr, czy jest minus dziesięć, czy minus dwadzieścia, czy zero. Nie czuję się tego, e, jest naprawdę tak chill, le, siedzi sobie w tej wodzie, rozgląda się dookoła, rozmawia się normalnie z ludźmi, jakby nigdy nic. Ja na przykład byłem pięć minut, więc po piątej minucie wyszedłem. Przy wychodzeniu też jest ciężko, bo zaczyna nasz znowu ta skóra się rozrywać i dostaje się tam to zimno, więc zaczyna się znowu taki ból. No i pierwsze co, trzeba biec od razu po wyjściu z wody. Nie ubierasz się, tylko biegniesz, żeby rozruszyć palce swoich stóp, bo one dostają na, najwięcej po, po tyłku e, i musisz to rozruszać, tak? Bo żeby ci po prostu paluchy nie zmarzły. No i potem ubierasz się, zbiera, zmieniasz gacie, e, wycierasz się ręcznikiem, zmieniasz e, gacie i ubierasz na siebie ciuchy. Od razu w pierwszej kolejności, zanim wszystko zaczniesz robić, za-, załóż sobie koszulkę, bluzę, kurtkę, bo od górnej części ciała, szczególnie od głowy, ucieka najwięcej ciepła. Jak już się ubierzesz, truchcikiem, herbatka gorąca, przygotuj sobie wcześniej herbatkę oczywiście i do samochodu czy do domu. I tyle. Coś wspaniałego. Teraz czuję, to jest piękne uczucie, jak czujesz, jak w organizmie całym czujesz wszystkie swoje żyły, po których przepływa zimna krew.
Czuję, jak w, po żołądku, przy jelitach, w brzuchu całym, w klatce piersiowej e, rozchodzi się moja zimna krew i krąży tam. Czuję ją teraz cały czas. Wspaniałe, fajne uczucie. E, morsowanie jest e, mm, bardzo zdrowe podobno.
Bardzo zdrowe. Ponoć.
Tak, jest to też fajne, fajnego, e, fajna taka adrenalina, coś innego. Polecam, to był mój trzeci raz. Tak, i e, mam nadzieję, że, że będę chodzić e, regularnie, do czego też Was zachęcam.